Kris, witam w Miejskiej Liście na antenie S K T V, hity na czasie. Dziś zawitałem do Legnicy. Przed wami pozdrowienia i teledyski, które będą wybierane przez mieszkańców tego miasta. To co? Zaczynamy! Kris, witajcie w Miejskiej Liście w S K T V, hity na czasie. Dziś jesteśmy w Legnicy, a koło mnie jest...
Ola.
Cześć!
Cześć.
Jak się czujesz?
No dobrze. A ty?
<laughs> Ja też. <laughs> Jaki masz plan na dziś?
Um, spotykam się z przyjaciółmi.
Mhm.
I to chyba wszystko.
Jakaś imprezka się szykuje?
Nie, dzisiaj nie, bo jutro jeszcze do szkoły trzeba iść.
Aha. Jakieś egzaminy cię czekają pewnie, co?
No, to dopiero za jakieś dwa tygodnie.
Aha. No to ja trzymam kciuki w takim razie. A powiedz mi, co fajnego można robić w Legnicy?
Um, no to można iść do galerii, do parku.
Aha. Lubisz spacerować?
A lubię.
A lubisz podróżować?
Też.
Po muzycznym świecie?
Mhm.
Okej, no to w takim razie przed tobą teledyski. Wybierz to, na co masz ochotę, możesz też pozdrowić swoich znajomych.
No dobra, to może to.
To, czyli co?
E, Avicii i Nicky Romero, I Could Be The One.
I could be the one, dokładnie.
No to chciałabym pozdrowić wszystkich moich znajomych z klasy i z osiedla i w ogóle wszystkich.
Mhm, widzów S K T V. Pozdrawiamy. Do zobaczenia już za chwilkę. Za nami Neptun, czyli jesteśmy w Legnicy, a koło mnie jest Karol, cześć.
Cześć, siemanko.
No właśnie słyszałem, że tutaj masz taką ściągę, która no niestety nie zdała egzaminu.
Nie udało się, niestety nie zdałem egzaminu na prawo jazdy. Walnąłem wtyczkę.
No pięknie, czyli, ale teorie zdane.
Teoria za pierwszym razem zdana, a wtyczka się nie udała.
Aha, okej. Co masz tutaj napisane?
Światła.
I dlaczego?
No bo od dziewiętnastego stycznia zmieniło się, że na placu trzeba już mieć światła.
O.
I światła są potrzebne do jazdy.
Czyli teraz trudniej zdać, co?
Teorię trudniej.
Mhm. Kiedy, kiedy drugi termin?
No mam nadzieję, że dwudziestego kwietnia się uda już.
Aha, no to ja w takim razie trzymam kciuki, a w samochodzie czego słuchamy? Muzyki, tak?
Oczywiście.
No w takim razie wybierzmy sobie jakiś kawałek. E, dla ciebie najlepsze teledyski, proszę bardzo, wybieraj.
Ja bym pyknął, jak jest Justin Timberlake z nową piosenką Mirrors. Mamy tutaj takie coś, czy nie?
Mm, Okej, to niech będzie nasz kochany One Direction z piosenką Kiss You.
Okej, dla kogo?
Dla mojego brata, który jest wielkim fanem One Direction.
Aha.
I chciałem jeszcze pozdrowić moją dziewczynę Klaudię.
Aha. Myślałem, że dla pana egzaminatora Kizju.
Nie, on był, on był bardzo miły wbrew pozorom, naprawdę, super gościu. Też go bardzo pozdrawiam. I może się jeszcze spotkamy.
Pamiętasz imię?
Pan Adam.
No to pana Adama pozdrawiamy, szerokiej drogi. Widzimy się za chwilkę w ciągu dalszym Miejskiej Listy. Panie i panowie, baczność w Miejskiej Liście, żołnierz Dominika, cześć.
Cześć.
Rozumiem, że chodzi do jakiejś szkoły wojskowej.
E, Tak, do siódmego elo. Zapraszam.
Dlaczego codziennie tak w mundurze?
E, Nie, tylko jeden dzień.
Akurat dzisiaj.
Akurat dzisiaj strzelnica.
Mhm. Jakie macie zajęcia ciekawe?
E, Różne, na przykład ze strzelnicy lub e, P O zwykłe.
Strzelasz z broni?
Tak.
Z jakiej?
E, Długiej, krótkiej, z pistoletu i z karabinu.
A jaką wolisz? Długą, krótką?
E, Z karabinu.
Okej. <laughs> Okay. Z karabinu. Czyli szybciutko.
E, Tak.
Tak, dobrze. To równie szybko możesz wybrać teledyski, pozdrowić swoich znajomych na antenie S K T V.
E, To pozdrawiam e, siostrę, która na pewno ogląda Eskę, e, oraz całą rodzinę.
Okej, dla nich teledysk, który się nazywa?
E, Linkin Park, Castle of Glass.
Mhm. Okej, w takim razie już teraz na antenie S K T V Linkin Park gramy. To nie ten program, ale zapytam cię, czego teraz słuchasz.
Słucham Guns N' Roses.
Mhm. Jakiego kawałka?
Nie powiem ci teraz, naprawdę.
Nie pamiętasz?
Nie, nie pamiętam tytułu.
Okej, to nie co się słucha, więc...
Dopiero kręciłem płytkę.
Aha, to nie program, co się słucha, żeby cię tutaj pytać konkretnie o tytuł. E, lubisz muzykę rockową, tak?
Lubię.
A jak masz w ogóle na imię?
Remek, Remigiusz.
Jesteś z Legnicy?
Jestem z Legnicy.
No to w takim razie świetnie się składa, bo Miejska Lista właśnie z tego miasta. Przed tobą teledyski, hity na czasie. Wybierzesz sobie jakiś kawałek?
Hmm. Wybiorę Lemon.
Mhm. Kawałek Będę z tobą, tak?
Będę z tobą. Tak, moja dziewczyna bardzo go lubi.
To pewnie chcesz ją pozdrowić.
Bardzo chcę ją pozdrowić.
Kogoś jeszcze?
Hmm. Kierownika mojego, bo się spóźnię do pracy.
Okej, dobra, to leć w takim razie, a my gramy Lemon, będę z tobą dla ciebie i dla twojej dziewczyny. Na razie.
Dziękuję bardzo. Na razie, dzięki.
Kończymy miejską listę w S K T V, hity na czasie. Dziś prosto z jakiego miasta?
Legnica.
A ty jesteś stąd?
Powiedzmy.
Mhm. Jak masz na imię?
Ania.
I co robisz na co dzień?
Uczę się, pracuję, uczę się i pracuję.
Aha, i, i pewnie uczysz się i dodatkowo jeszcze pracujesz.
Tak.
Mhm. A gdzie się uczysz?
Tutaj na P W S Z-cie.
Studiujesz?
Tak, studiuję administrację.
Mhm. No proszę, czyli będziesz chciała pracować pewnie w urzędzie.
Nie.
A gdzie?
<laughs> To już moja tajemnica.
Okej, ale na pewno zdradzisz mi, jaki teledysk chciałabyś, yy, żebyśmy zagrali dla ciebie.
Jak to się nazywa? Ewelinę Lisowską oczywiście.
Mhm, w stronę słońca.
Mhm.
Słońca brakuje na niebie, ale mam nadzieję...
Dlatego specjalnie ten teledysk.
Mhm. Odwołujemy zimę. Zdecydowanie, co?
No.
Mhm. Chcesz kogoś pozdrowić?
Tak, oczywiście. Dzisiaj pozdrawiam mojego męża.
Jak ma na imię?
<laughs> Miłosz.
To jeszcze po...
Jest właśnie nad morzem.
Polskim?
Tak, tak.
No to przynajmniej marznie, ha, ha, ha. <laughs> Okej. Pozdrawiamy Miłosza, dla niego i dla wszystkich widzów S K T V Hity na czasie Ewelina Lisowska w stronę słońca. Do zobaczenia w kolejnej miejskiej liście.